Te kameleony są naprawdę ruchliwe, więc czasami jest ciężko jakkolwiek zrobić jakieś ujęcie. Siemaneczko mordeczki, ja jestem reptilecham, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj robimy przegląd Kinyongia boehmei, czyli kameleonów boehmei, gdzie samczykowi już fajnie rośnie ten różek, a raczej nozdrza, bo są takie dwa oddzielne, więc chciałbym Wam pokazać m.in. jak te kameleony urosły, jak wygląda ich terrarium, ponieważ od ostatniego odcinka trochę się zmieniło i myślę, że warto zrobić taki przegląd. Kto nowy, subskrybuje kanał, a ja nie przedłużam i pokazuję Wam już te kameleony, ponieważ terrarium jest tutaj. Jak widzicie, ono jest na podłodze, ale dlatego, że tutaj najlepiej mi się je szoruje, sprząta, a między innymi usuwałem kamień z tych pięknych, szklanych ścianek z przodu, z boku, o, z tyłu nie, bo tam akurat jest ścianka. Od razu przepraszam Was za to, że nagrywam z ręki na autofokusie, no i oczywiście z trybem auto. Ale wszystko dlatego, że ten gatunek kameleona jest naprawdę ruchliwy. Zresztą zobaczcie, jak ta sceneria w ogóle wygląda. Tutaj doświetlam, no i oczywiście tutaj skylightem, żeby było dużo jaśniej. No i z racji tego, że te kameleony są naprawdę ruchliwe, potrafią z jednego terrarium przejść na drugą stronę w taki sposób, że nawet ich nie zauważę, to postanowiłem, że ten odcinek wyjątkowo nagram właśnie na trybie auto, na autofokusie, no i jeszcze z ręki. Ale na szczęście mamy stabilizację obrazu w miarę jako taką, więc tutaj tragedii w tym temacie nie powinno być. Ojejku, już się zmęczyłem samym mówieniem Wam, ale zobaczcie, tutaj jest ten samczyk. Spróbuję go poruszyć, żeby było go bardziej widać. Chodź, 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 chodź. I zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie ma piękne nozdrza. Można powiedzieć, że to jest dwurożec. Ma on około 20 cm długości ciała wraz z ogonem, więc od ostatniego odcinka urósł dwukrotnie, więc naprawdę sporo. Ale to sami ocencie, napiszcie w komentarzu, czy Wam się ten kameleon podoba, czy też nie. Według mnie naprawdę fajny gatunek kameleona, gdyż jest to bardzo mocno ruchliwy kameleon i dlatego też w tym terrarium jest tyle, tyle roślinności sztucznej i żywej, ponieważ ten gatunek kameleona lubi, uwielbia poruszać się po terrarium i raz zobaczycie tego kameleona z lewej strony, raz z prawej strony i cały czas, ale to cały czas gdzieś on chodzi. Mamy tutaj jedną sztuczną roślinkę, drugą mamy taką samą po drugiej stronie. Zobaczcie, że z jednego miejsca na drugie kameleony mogą sobie przejść. Zaraz Wam tutaj pokażę. O tu przejdziemy sobie.
Weźmiemy sobie od góry, na chwilę zobaczymy. I zobaczcie, tu jest ta roślinka. Tak, jest ta roślinka. No i ona kieruje też w drugą stronę. W drugą stronę, żeby kameleony sobie tu weszły. No i dzięki temu z punktu A do punktu B w łatwy sposób z jednej strony na drugą te kameleony mogą przejść. Samczyka już nie widać. Dobrze się ukrywa, kamufluje, można powiedzieć. O, tutaj zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zaraz mnie ugryzie. Ale no, co poradzę. Chcę wam go pokazać. O, zobaczcie, atakuje mnie. A, gryzie mnie. Tak się prezentuje, ale no niestety nie mogę wam go jakoś pokazać dobrze, bo cały czas się odwraca. Więc to jest właśnie bolączka nagrywania tego gatunku kameleona, ponieważ są naprawdę bardzo mocno ruchliwe. Więc tutaj samczyka nie będziemy już bardziej stresować. Zobaczcie jeszcze na jego nozdrza. Można powiedzieć, że to jest dwurożec, bo ma dwa nozdrza takie fajne, wystające, a nie jedno, więc ja go nazywam dwurożcem, a na imię ma Boehmei Boy. W sumie takie oczywiste, jeśli chodzi o moją domową hodowlę. No dobra, tutaj nie będziemy już kameleona męczyć, tego samczyka. O, niech sobie tam gdzieś pójdzie. Sami zobaczcie, że cały czas on się gdzieś porusza. I to jest właśnie w tym gatunku naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne. Nie przedłużając, szukajmy samiczki, bo gdzieś tutaj też jest. Jak myślicie, ile czasu mi zajmie znalezienie samiczki? Obstawiałbym na tą stronę lewą, że ona gdzieś tutaj jest. Muszę to robić delikatnie, żeby kameleona w żaden sposób nie uszkodzić, bo mogę złapać i przez przypadek kameleona niestety lekko trachnąć. Widzę już samiczkę, mam. Dobra, wchodź. Samiczka już jest dużo bardziej przyjemna od samczyka. Jak dobrze widzicie, samiczka różni się od samca. Nie ma nozdrzy, ma brązowawy hełm. No i różnica jest naprawdę spora. Nawet wielkościowo samiczka jest trochę mniejsza od samczyka, ma jakieś 16-17 cm długości ciała wraz z ogonem. Ujeju. Nagranie tych kameleonów jest naprawdę sporym dla mnie wyzwaniem. Tym bardziej, że samiczka no jest mała i uwierzcie mi, odległość między aparatem teraz a samiczką to jest jakieś 30 cm.
No, a jak ją teraz przybliżymy, no to jakbyście widzieli ją całą prawie. Nagranie całego odcinka zajęło mi jakieś 45 minut, a czuję się, jakbym nagrywał go 2 dni, więc no, jest to męczące, jeśli chodzi o ten gatunek kameleona. Na tyle wyjątkowo męczące, że powiem Wam, że to jest najtrudniejszy w nagrywaniu gatunek kameleona jakiegokolwiek posiadałem. Dlaczego? Dlatego, że muszę to robić na autofokusie, muszę to robić na trybie automatycznym, więc te wszystkie parametry aparatu się po prostu cały czas zmieniają automatycznie i nie są tak mocno, można powiedzieć, dopieszczone, jak tego bym chciał, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że docenicie, że tak bardzo poświęciłem się, żeby nagrać ten gatunek kameleona, czyli Kinyongia boehmei. I pewnie zauważyliście, że tutaj nie ma żadnej żarówki UVB, ale tylko i wyłącznie do nagrywek, dlatego że tutaj w tym miejscu mi się dobrze nagrywa, a nie mam tyle gniazdek, żeby zamontować oświetlenie, drugie oświetlenie, trzecie oświetlenie, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za obejrzenie odcinka, do usłyszenia, cześć!